Witam wszystkich na kanale Damian od Kuchni. Dziś zrobimy sobie pyszną roladę serową. Będzie ona z syra żółtego, zaraz zobaczycie. Będzie tam jeszcze kurczak i pieczarki. Do przepisu za chwileczkę przejdziemy. A nowych widzów proszę o subskrypcję i wszystkich o komentarze. Komentarze są strasznie potrzebne do budowania tego kanału. Dzięki nim dowiaduję się czego ode mnie oczekujecie. Ale też podkręcę algorytm YouTube'a i częściej wyświetlają moje filmy. To też mój kanał staje się bardziej popularny i jest nas coraz więcej dzięki temu. Więc zaczynajmy przepis. Składniki znajdziecie pod filmem, ale tutaj Wam powiem, mam zwykły żółty ser. Kupcie sobie po prostu jakiś zwykły żółty ser, taki, no, jaki lubicie. Byle to nie był jakiś wyrób serobodowy, tylko po prostu ser. I ścieramy go na tarce o grubych oczkach. Czer, jak widać mam starty elegancko wiórki. Teraz dodaję 4 całe jajka. Dodaję 3 kopiaste łyżki majonezu. A jeszcze trochę. No i to wszystko mieszamy razem. Tutaj okay, po chwili mieszania. Taka widzicie jest konsystencja, nie dodajemy mąki, nic więcej. Odstawiamy, bierzemy zwykłą blachę od piekarnika, widzicie taką tu mam blachę, może tak się więc... ręce. O, no i wykładam całe to ciasto moje, ten mój ser i rozciągam równą warstwą po całym papierze. Okay, tak to wygląda. Wkładam do piekarnika na 20 minut 180 stopni i my sobie robimy w tym czasie farsz, który będzie w środku, który zawiniemy. Więc to teraz ląduje w piekarniku. Do farszu potrzebujemy dwie cebule pokrojone w kostkę. Ok, cebulę mam załatwioną. Teraz zajmiemy się pieczarkami. Na tej samej tarce, co ścierałem ser, na grubych oczkach ścieramy pieczarki. Ok, pieczarki mam startę. Teraz zajmiemy się filetem z kurczaka. No więc mam tutaj umyte filety z kurczaka. Biorę sobie taki filet, wykładam, krawam polędwiczkę. Będę go kroił na takie płaty. Grube jakieś pół centymetra. Te pół centymetra to maksimum, jeśli chodzi właśnie o te skrawanie. Można by to rozbić tłuczkiem, a to się tam później przerywa, więc... mi się wydaje, że lepiej to po prostu tak pociąć. Ok, kurczaka mam pociętego. Teraz sobie wezmę przyprawę Kebab Gross, taką klasyczną, jaką znacie. Ale ja mam tutaj bez żadnych konserwantów, więc naprawdę spoko. Bez żadnej gluteminian w sodu. Tak sobie poszukajcie będziecie zadowoleni. Firmę nie będę reklamował, ale to idzie do sklepu ten wie o którą mi chodzi. Ok, tak to zostawiam. Jeśli chcecie, możecie tego kurczaka przewrócić. Posypać z drugiej strony, ale moim zdaniem tyle wystarczy tej przyprawy. I ja teraz tak, posypuję to z jednej strony. Moim zdaniem to wystarczy, jeśli ktoś chce, może to posypać sobie z drugiej strony. I spoko. Ale teraz idziemy na kuchenkę i przygotujemy resztę farszu. Teraz na patelnię dodaję troszeczkę masła. Najlepiej smażyć na maśle, nie na żadnym smalcu, nie na oliwie, nie na oleju. Tylko właśnie na maśle, bo później jak nam zastygnie to rolada to po prostu to te masło też zastygnie i będzie po prostu to bardziej takie twarde i zwięzłe I jak już masło nam się roztopi dodajemy cebulę no i smażymy smażymy aż po prostu będzie miękka i troszeczkę nabierze jakiegoś koloru cebula się przyrumieniła dodaję pieciarki mieszam chwilę Niech się smażą, one puszczą dość dużo wody, także ze spokojem, teraz jeszcze parę minut będziemy smażyli. Oczywiście pieczarki musimy posolić. Rolady nie soliliśmy nic, ponieważ tam jest sól już w serze, w majonezie, także tam jest nie potrzeba przypraw, ale do farszu jest potrzebny, potrzebny pieprz i też nie żałować, trochę go tam wkręcić. Wiadomo jak to wystygnie, będziemy ją jedli na zimno. To ten smak troszeczkę nam też siądzie, i po prostu, żeby to nie było jakieś nidłaj albo coś ten z stylu, Także trzeba trochę tam przy, tych przypraw wkręcić. Ja, jak coś robię z pieczarek, w ogóle z grzybu, to zawsze dodaję sos sojowy, dlatego że on podbija właśnie ten grzybowy smak. Więc 25 ml sosu sojowego. Teraz ja jeszcze do dodania pikanterii, a nie będą tego akurat jadły małe dzieci, dodam sobie przyprawę taką mieszankę przypraw chili w płatkach. I ją sobie tutaj wkręcę. Jeżeli nie chcecie mieć pikantne, no to oczywiście nie dodawajcie tego. Ok, no i teraz kwestia taka, żeby to wysmażyć, żeby po prostu odparowała nam ta woda którą puszczają cały czas pieczarki. za no chwilę, jeszcze potrwa parę minutek. Ja to smażę i widzimy się za chwileczkę na stole. Już przełożę sobie kamerę. Więc teraz tak, tutaj mam ciasto na tą naszą roladę. Przewracam je. Ściągam folię. Przepraszam, papier. Z to się nie rozleci i teraz ta strona jest taka fajna błyszcząca, będziemy smarowali tą stronę. Ok układamy piersi z kurczaka tu od brzegu. Ok, teraz wykładam mój farsz pierżekowy, równo rozsmarowuję i tylko na tej części właśnie, tutaj, gdzie widzicie, gdzie, jest, gdzie są piersi z kurczaka. Teraz przy pomocy tego samego papieru zwijamy naszą roladę. Dociskamy. I zwijamy. I chodzi o to, żeby ten koniec, który nie był posmarowany niczym, on był nadal. On był na samym na dole, tak? Ten koniec nieposmarowany jest na dole. Tutaj troszeczkę wypadło, ale to są drobiny. Każdemu się zdarzy. Teraz biorę ten papier. Biorę tą moją roladę. Układam tym yy, końcem, który został na końcu na dół. A zawijam papier jeszcze raz. I teraz wkładam to do piekarnika na 30 minut na 180 stopni. Więc widzimy się za jakąś chwilę, jak to wyciągnę I roladę wyciągnąłem po 30 minutach, ale teraz ona musi postać i musi wystygnąć. Później ją pokroję i wam pokażę, jak będzie wyglądała. No i ona jest jeszcze delikatnie ciepła, minęło to chyba co 2 godziny, ale. Tak to wygląda. Ja zaraz Wam ją pokażę po przekrojeniu, jak to będzie wyglądało. Tak, teraz sobie pokroimy tą roladę. Wiecie, jak na moim kanale to nie jest fit, ale u mnie jest tak. Albo mamy super fit z albo mamy coś, kurde, naprawdę takiego, że. <laughs> Zobaczcie: serowa rolada, kurczak i w środku pieczareczki. Zobaczcie, jak to się fajnie kroi, jaką to ma super konsystencję, proszę, o tak dobrze widać i taka, taką przekąskę podacie na stół, to wszyscy naprawdę będą zaskoczeni mile i Wam na pewno rodzina za to podziękuje, bo to jest naprawdę dobre, choć mega tuczące, jest tu ser, jest tu majonez, no ja to wszystko rozumiem, ale od czasu do czasu coś takiego można zjeść. No i tak jak już mówiłem, Fit to to nie jest, ale danie od czasu do czasu można zjeść i no naprawdę wygląda to fantastycznie i zaraz Wam powiem, jak smakuje. hm <śm> Fajny kurczak, pieciareczki tu elegancko pasują. Ciasto też super. No bo sery dobry, więc wiadomo. No, no naprawdę, fantastyczna sprawa. Ja wam serdecznie polecam ten przepis, jakże i inne moje przepisy, i zapraszam do subskrypcji i do komentowania na moim kanale. Do zobaczenia!